ESKA Info.
W związku z Mikołajem e, była kiedyś jakaś taka może śmieszna, zabawna sytuacja, może jakiś prezent, który mm, rozbawił cię wręcz do łez?
Mm, Dwa lata temu przed Mikołajkami zamówiłam sobie książkę o siatkarzu ulubionym. Yy, Długo nie przychodziła, przyszła w dzień Mikołajek. Stwierdziłam, że w sumie to lepiej. Zrobiłam sobie tak jakby prezent. Zaczęłam ją czytać, po czym po dwóch godzinach przyjechała do mnie koleżanka, która wręczyła mi tą samą książkę, którą właśnie kończyłam czytać.
W ubiegłych latach może zdarzyły się jakieś dziwne prezenty, zaskakujące, takie, że otworzyliście prezent i pomyśleliście, hmm, kurczę, o co chodzi? Przychodzi coś do głowy?
No, w moim przypadku to nie przypominam sobie, żeby coś takiego było. Aczkolwiek może się uda tak, <laughs> że, że coś mnie zaskoczy. Mile bądź niemile.
Czyli podejmujesz wyzwanie.
Dokładnie.
Dziewczyny, było coś, co was zaskoczyło?
No właśnie nie.
Nie. Jakiś taki prezent, hmm. Nie.
W moim przypadku nie, ale na przykład mój kuzyn dostał kiedyś rózgę z bananem. <laughs>
Rózgę z bananem.
Tak, <laughs> przywiązany banan był na wstążce czerwonej na końcu rózgi.
Żeby wam trochę umilić ten dzień, umilić wam też zabawę, to mamy dla was nasze eskowe podarki.
Jakiś czas temu pani e, na angielskim powiedziała, że z okazji Mikołajek nie będzie pytała nas, po czym kazała wyjąć karteczki i pisaliśmy kartkówkę.
No to skoro masz takie niefajne wspomnienie z Mikołajkami, to my, Radio ESKA, chcielibyśmy ci ofiarować coś, e, żeby ten dzień był lepszy e, i troszeczkę go osłodzić. Najgorsza sytuacja z Mikołajem, coś niemiłego. Czy było coś takiego?
W sumie nie przypominam sobie, żeby było coś niemiłego. Kiedyś dostałem prezent na Mikołaja, którego tak naprawdę nie użyłem, bo dostałem album, w którym miałem wklejać zdjęcia ze swoją dziewczyną. No i się skończyło, że było tylko jedno zdjęcie w tym albumie.
Proszę bardzo.
O, dziękuję, jakiś piękny Mikołaj. Będę go jadł ze smakiem. O, to chyba widzę, że jakiś piernik, to jeszcze lepiej. Lukier może sobie zdrapię, bo nie przepadam, ale pierniczek będzie przyjemnym dodatkiem do dzisiejszego dnia.
ESKA Info.